Witajcie, dzisiaj pokażemy, jak doszczelnić tego typu listwę w tak cienkich szczelinach jak tutaj przy pomocy 812, kolor szary akurat w tym wypadku najbardziej będzie się zgrywał z kolorem tych płytek. I zobaczycie, w jak łatwy sposób zastąpić wszelkiego rodzaju silikony, które po roku, dwóch całkowicie odpadają od tego, czyli o ile do płytek to jeszcze w miarę, o tyle do takiej stali nierdzewnej, no to chwila, moment, te najgorsze to nawet po kilka miesięcy i w zasadzie się same odklejają. Na początek wszystko oczyścimy, czyli na alkoholu izopropylowym, przez to, że ten odpływ tutaj już był używany, tak jak widzicie, to musiał obeschnąć, a dodatkowo przejedziemy delikatnie jakąś włókniną, tak żeby to doczyścić, bo tutaj już jakiś tam nalot jest. Także najpierw odtłuszczamy włóknina i jeszcze raz odtłuszczamy. Ok, i teraz delikatnie przejedziemy tą włókniną i jeszcze raz odtłuszczamy. Uruchamiamy 812. Pamiętajcie, aby wszystkie tego typu produkty jednoskładnikowe po ucięciu nie nakręcamy od razu nakrętki, czyli tej zwężki, tylko najpierw wypuszczamy troszkę, bo na początku zawsze może się zdarzyć tutaj jakiś kawałeczek, który był dostęp wilgoci przy zapakowaniu takiego produktu i żeby po prostu dalszą część nam nie zatkał. No i zakręcamy. No i zobaczcie, mimo że tutaj przy takich końcówkach mamy ten wylot dość cienki, no to przy tej najgrubszej szczelinie to może coś bym tutaj zadziałał. Zobaczcie.
Ale samej masy bardzo mało wejdzie. Dlatego macie dwie możliwości, jeżeli chcecie tak dokładnie i precyzyjnie doszczelniać. W miarę, znaczy precyzyjne i ze zwężeniem. Na koniec nakręcacie taki adapter, który teraz właśnie będziemy używać. Czyli dobre wciśnięcie. I plusem tego jest to, że na końcu mamy wyjście standardowe, gdzie możemy założyć sobie tego typu igły. Tu już jest wylot 1,5. Zobaczcie, już nam tu wejdzie, ale możemy zobaczyć, czy będziemy mogli wziąć czy 1,2 na przykład. O, tu już nam cała wejdzie i taką użyjemy. Ok. Drugi sposób, jeżeli chcecie igłę jeszcze mniejszą założyć, czyli ten wylot, żeby był tam powiedzmy 0,4 czy 0,5, tak żeby dojść gdzieś tam dalej, głębiej w szczelinę, to wtedy sam produkt przepakowywujecie do takiej tubki i używacie wyciskacza do takich tubek. I wtedy możecie jeszcze precyzyjniej nakładać sobie na powierzchnię. Pamiętajcie o tym, aby tutaj na siłę nie pchać bardzo mocno samego tłoka, tylko powoli, no bo mamy bardzo mocno zwężony wylot. I teraz bierzemy, jak widzicie, z takiego dużego kartusza możemy bardzo precyzyjnie nałożyć. Tu nam głównie chodzi o to, żeby ten doszczelniacz wszedł głębiej niż normalnie byśmy tego tak nałożyli, bo wtedy byłby tylko po krawędzi. A tak większa ilość tej masy, no to będzie bardziej wytrzymały, lepiej doszczelni.
Ok. Jak widzicie, w zależności od tego, jaka ta masa będzie, tutaj mamy 812, ona jest bardzo, o wiele gęściejsza niż standardowy silikon. O tym, że jest lepsza, no to wiadomo. Ale zobaczcie, że po zatrzymaniu i puszczeniu tutaj tego popychacza praktycznie od razu nam się zatrzymuje. Czyli nie ma czegoś takiego, że zatrzymujemy i jeszcze nam leci. O, chociaż może to w niektórych produktach się zdarzyć. No i na zakończenie, jak przy standardowym wykończeniu, czyli przejeżdżamy tam, gdzie minimalnie zabrakło, zaraz dołożymy. Tak jak widzieliście, 812 zrobicie takie doszczelnienia. Te płytki także przykleicie, nie ma żadnego problemu. A dzięki takiej końcówce i wymiennym igłom możecie tak precyzyjnie nakładać nawet w te szczeliny, które już zrobiliście jakieś prace, a trzeba tam wcisnąć silikon. Głównie chodzi o to, żeby on nie był tylko na samej górze, tylko jednak między powierzchniami będzie o wiele mocniej trzymać niż standardowe takie zwykłe wepchnięcie samego silikonu, gdzie będzie tylko na krawędzi.